Wszystko? Ja też chciałabym mieć większego hot doga. Dziewczyny, czy widziałyście kiedyś hot doga większego niż mój? Ja też nie, ale super! Nie mogę nawet złapać rękami mojego hot doga, jest tak mały. Dobrze, że mam ze sobą szkło powiększające i pensetę. Najpierw trzeba polać go sosem. W ten sposób będzie bardziej aromatyczny i smaczniejszy. To jest po prostu niewiarygodne. To najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam w życiu. Szkoda, że tak szybko się skończył. Teraz moja kolej na zjedzenie hot doga. Stać, Stella, zupełnie zapomniałaś o musztardzie. Nie martw się, pomogę ci. Jesteśmy przecież przyjaciółmi. Nigdy nie można mieć za dużo musztardy. No, teraz możesz jeść. O nie, mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Całkiem smaczne. Fu, ja bym się nie odważył. No nie wiem. To było, to było... O nie! A, gorąco! Wody natychmiast! O, teraz jest dużo lepiej. Stella, tylko wytrzyj buzię. Masz wszędzie musztardę. Dzięki, Monika. Zak, teraz twoja kolej. Wreszcie. Tyle, że dostałem jakąś zepsutą musztardę. Nie chcę się wycisnąć. No dalej! Nie martw się, pomożemy ci. No dalej, Stella, z całej siły. Super, udaje się wam. Dalej, dziewczyny. O nie. To już za dużo musztardy. Ale będzie okej, gdy rozmaruję ją po całym hot dogu. Fu, tylko teraz jest jakiś śliski. Nawet nie można go porządnie podnieść. Jak dobrze, że mam specjalne rękawiczki do jedzenia. No to zaczynam. Ale wspaniale wygląda. O tak, to jest takie dobre. Nie mogę się zatrzymać.
Ojej! Zak, masz teraz musztardę na całej twarzy. Co z tego? Więc jestem tak samo smaczny jak ten hot dog. Wow, jakie piękne ciasto! A ja mam większe. Większe? Mojego jeszcze nie widziałaś. Dziewczyny, jestem w szoku. Wow. Ale i tak ja pierwsza je zjem. Mam największego pecha. Spójrzcie, jaki słodki jest ten hagiwagi. Mam ochotę go zjeść. Mmm, uroczy, a do tego pyszny. I bardzo apetyczny. To było niesamowite. Teraz mój język jest tak niebieski jak sam hagiwagi. Mary, teraz twoja kolej. Nie chcę się brudzić, więc wezmę do tego nóż i widelec. Kurczę, nie mogę pokroić tak pięknego tortu. Dobra, jednak będę musiała zjeść rękami. Jess, miałaś rację, jest pyszne. Mary, możesz jeść szybciej. Już nie mogę wytrzymać. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale muszę to przyspieszyć. Co to było? Gdzie ja jestem? O rany, nie chciałam się tak brudzić. To jednak tak pyszne ciasto, że nawet nie jestem zdenerwowana. Zjadłam. Betty, twoja kolej. No w końcu! Dziewczyny, czas świętować moje urodziny. O takim torcie mogłam tylko pomarzyć. To jest takie fajne. O, nie sądziłam, że będę miała tylu gości. Oczywiście, ciasta wystarczy dla wszystkich, proszę. Częstujcie się. Proszę. Ojej, prawie rozdałam całe ciasto. Został mi tylko mały kawałek. Jakie to pyszne.
Palce lizać. Ale miałam nadzieję, że zjem więcej. Betty, mamy dla ciebie prezent. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Ciekawe, co jest w środku. Wow, to prawdziwe hagi-wagi. Dzięki, dziewczyny, jesteście najlepszymi przyjaciółkami. Już od samego patrzenia na tę paprykę robi mi się gorąco. O nie, właśnie tego się obawiałam. Spójrzcie, jaką mam dużą papryczkę. To okropne. Na pewno nie zjem jej w pierwszej kolejności. Betty, zaczynasz. Dlaczego ja? Jess idzie pierwsza. No dobra, moja papryczka jest najmniejsza. Oj, chyba jej nie doceniłam. A, potrzebuję od razu czegoś zimnego. Kostka lodu będzie idealna. To było po malutkiej papryczce? Co się ze mną stanie po dużej? Mam nadzieję, że nie wybuchnę. Dobra, wzięłam się w garść, no to zaczynam. Najważniejsze to się nie zatrzymywać. Im szybciej to zjem, tym lepiej. Swoją drogą myślałam, że będzie gorzej. Betty, co się stało z twoimi uszami? Chyba, chyba się palę. Trzymaj. Wiedziałam, że woda ci pomoże. Dzięki, Jess. Nie odkładaj węża na bok. Mary będzie go potrzebować. O nie. Dobra, myślę, że dam radę to zrobić. Jestem silna i odważna. Niewiele zostało. No, papryko, prawie cię pokonałam. Dziewczyny, pomóżcie! Gdzie jest woda? Jak fajnie! Patrz, jak pryska. Proszę, błagam! Ratunku! A! Oj, chyba zapomniałyśmy o Mary. Ale nie jest jeszcze za późno, by ugasić ten płomień. Dziewczyny, no prawie zdążyłyście na czas. Dzięki. Tylko spójrzcie, jakie urocze stworzenie trzeba narysować. Mam nadzieję, że potem znajdzie sobie nowego przyjaciela. Jaki śliczny kotek. To miłość od pierwszego wejrzenia. Myślę, że zostaniemy przyjaciółmi. A, i co za niewychowany kocur. Nie szkodzi, oduczę cię drapania. Dziewczyny, macie dokładnie jedną minutę. Pospieszcie się, jeśli chcecie, żeby to maleństwo zostało waszym przyjacielem. Po tym ataku nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy przyjaciółmi. Patrząc na rysunek, nigdy.
Zobaczymy, czy wy narysujecie coś lepszego. Przekonasz się. Odrysuję jego cień, dzięki temu narysuję pięknego kotka. Ja też muszę zdążyć. Mary, nie ruszaj się. Ja rysuję. Myślę, że świetnie sobie radzę. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Co sądzisz o moim rysunku? Taki sobie.
No.
Czyli kot nie będzie mnie już drapać. Bella, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Widziałem lepsze. Na przykład u Mary. Pogratulujmy jej. Została szczęśliwą posiadaczką tego najsłodszego stworzenia. Hurra! Jestem taka szczęśliwa. Wreszcie będę miała prawdziwego przyjaciela. Oj. Asik! Mary, chyba nie wzięłaś pod uwagę jednej rzeczy, swojej alergii.
Oh no!
Bella, oddaję ci tego kotka. Nie martw się, ze mną będzie mu dobrze. Cześć, mój mały kolego. Patrzcie, dziewczyny, jaką wielką rybę złowiłem. Zajęło mi to cały dzień. Przykro mi, ale nie mam innej nagrody. W tej rundzie będziecie rywalizować o rybę.
P U.
Czas start! Nie, nie będziemy brać udziału w konkursie o śmierdzącą rybę. No to wszystkie będziecie musiały jej spróbować. Łapcie!
What?
Dobra, dobra, będziemy rysować. No, to zaczynajcie. Nie widzę sensu, żeby tracić na to energię. Bardzo łatwo jest zrobić brzydki rysunek.
Okay.
Poza tym wiem, gdzie spędzę resztę czasu.
Awesome!
Ups, jestem taka niezdarna. Nikt mi tu nie będzie przeszkadzał. Zamierzam wreszcie zjeść moje przysmaki. Cały dzień o nich marzyłam.
Yeah!
Najważniejsze, żeby rysunek śmierdział jak ryba. Dzięki temu nikt nie da mi wygrać, bo praca będzie zbyt obrzydliwa.
Okay.
Fu, to jest ohydne, ale wygląda dokładnie tak samo. Dziewczyny się męczą, a ja mogę zjeść obiad. Kiedy jeszcze będę miała taką okazję? Nie powinnam dostać tej ryby. Pamiętam, że kiedy byłam mała, mama pokazywała mi, jak narysować rybę przy pomocy ręki. Mam nadzieję, że to nadal działa, bo jej rysunki w ogóle nie przypominały ryb.
All right, all right. Okay.
Dziewczyny, czas minął. Gotowe do zaprezentowania swoich dzieł?
Oh my god.
Suzy, co to za plama? To okropne.
You.
Lucy, twoja praca wcale nie jest lepsza.
What's the matter with you? What? No.
Ale Emma ma wspaniały rysunek. W dzieciństwie rysowałem takie rybki. Co za miłe wspomnienie. O nie, to jest przecież okropna praca. Hmm, masz pecha.
Hmm.
Dobra, nie ma co się denerwować. Lepiej zrobię z tej ryby coś smacznego. Na przykład sushi. Mama nie tylko nauczyła mnie rysować ryby, ale także przyrządzać pyszne sushi. Dostałam więc całkiem niezły prezent. Wow, wyglądają smakowicie. Mogę się poczęstować? Nie, sama jestem głodna. Poza tym nie chciałyście ryb.
Okay.
Dlatego możecie życzyć mi smacznego.
Cool!
O tak, sushi wyszło mi rewelacyjne.
No.
Jaki mały żelkowy miś. Nie nadaje się.
What?
Potrzebujemy czegoś większego. Też mały, powiększ go jeszcze. Jeszcze? Gotowe? Teraz wam się podoba? Oczywiście, to przecież ogromny żelkowy miś. Aby dostać go w swoje ręce, należy wykonać jego portret w ciągu jednej minuty. Czas start! Uwielbiam żelkowe misie, więc nie pozwolę wam wygrać. Ten miś powinien trafić do mnie, jego prawowitej właścicielki.
Fantastic!
Czy tylko mi się wydaje, czy on do mnie macha? Widziałyście to?
Where?
Nie, wszystko wydaje się w porządku. Chyba mi się coś przywidziało. Nie, teraz mrugnął. Chyba zwariuję. Bella coś zaczyna się denerwować. Dobra, ja rysuję dalej. O nie, skończyła mi się niebieska farba, co ja zrobię? Teraz na pewno nie wygram. Wiem, skoro Bella odpoczywa, to chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli użyję jej koszulki.
Oh.
Nie chciałabym, żeby ktoś wycinał dziurę w mojej koszulce. Zrobię wszystko, żeby wygrać. Muszę tylko przeszkodzić Wendy w zrobieniu fajnego rysunku. Wiem nawet, jak to zrobić. Co robisz? A, psik! Zepsułaś mój rysunek. Teraz moje szanse na wygraną są jeszcze większe. Czas minął. Zobaczmy, kto co narysował. Bella, wstawaj, czas na podsumowanie.
Good!
Wendy, to jest straszne. To tak jakby ktoś kichnął na papier. Mary, no widać, że się starałaś, ale zasady mówią jasno. Trzeba rysować, a nie wycinać. Bella jako jedyna zrobiła fajny rysunek. Żelkowy miś jest twój. Hurra, zasłużyłam na niego. Nie ty jedna. Ty spałaś, a my pracowałyśmy. Oddaj go. Zostawcie go, on jest mój. To niesprawiedliwe. Dziewczyny, nagroda w tej rundzie na pewno was zadowoli, ponieważ to pantofelki Kopciuszka. Wiem, jak bardzo chcecie je mieć, więc pospieszcie się i zacznijcie rysować, bo czas ucieka.
Yeah! Start.
Pantofelki? To przecież tenisówki na obcasie. Mam tenisówki, więc trzeba tylko dorysować do nich obcas.
Cool! Okay. Hmm.
Wychodzi całkiem nieźle.
Hooray!
Muszę tylko nieco dopracować obcas. Myślę, że z łatwością pokonam te niezdary. Nie bez powodu chodziłam do szkoły plastycznej. Nie pozwolę im zabrać tych butów. Marzyłam o nich, odkąd byłam małą dziewczynką. Co? Kredka się skończyła? I tak dokończę mój rysunek.
Oh my god!
Kurczę, teraz nie mam żadnych kredek. Wszystkie się skończyły. Co ja teraz zrobię? Może zagram na nowym instrumencie muzycznym, rysującej Lucy. Nie przeszkadzaj mi, ja tu pracuję. Jacy wszyscy są nagle zajęci. No, jak wam idzie? Czas minął, więc chcę zobaczyć, co narysowałyście.
Okay.
Co powiesz na moją pracę? Emma, spodziewałam się po tobie czegoś więcej. Nawet dzieci w przedszkolu robią ładniejsze rysunki. Suzy, no najwyraźniej nie trafiłaś z kolorem. Przecież widzisz, że buty nie są żółte. Z kolei Lucy stworzyła arcydzieło. To prawdziwa artystka. I to ona dostanie te pantofle. Hurra! Wiedziałam, że wygram. Wow, dziewczyny, spójrzcie, jakie są piękne. Nie mogę się doczekać, kiedy je założę i zatańczę z prawdziwym księciem. No to gdzie jest książę? Jestem gotowa.
Yeah!
Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. I najpiękniejszą. To wspaniałe, Lucy na to zasłużyła. Jesteście gotowe, żeby zobaczyć, co dostaniecie w tej rundzie? Lepiej zamknijcie oczy, bo oślepniecie. Waszą nagrodą będzie pierścionek z ogromnym diamentem. Na pewno się tego nie spodziewałyście. Aby go zdobyć, trzeba go narysować. Liczy się czas, więc zaczynajcie. Zawsze tak z nimi jest, tak łatwo odwrócić ich uwagę. Halo, czas start!
Okay.
Na co czekamy? Pora rysować.
Hmm.
Nie widzę odpowiedniej kredki. Może pożyczę od Lili, dopóki jest zajęta. Ja wszystko widzę. Nie możesz ode mnie pożyczać, nawet o tym nie myśl. No i dobra, chciwusko, poradzę sobie bez ciebie. Poza tym jestem w tym całkiem dobra.
Awesome! Okay. All right, all
Dobra, serio? Załatwię cię w mgnieniu oka. To jest piękne. Ale jak narysować sam pierścionek? Diament wyszedł niesamowicie, ale pierścionek, no nie wiem. Co to jest? No nie wychodzi mi. I tak dam radę to narysować. Co? Co ja zrobiłam? Teraz już na pewno nie wygram. A ja wciąż mam szansę, bo pierścionek wychodzi mi cudowny. I w odpowiednim kolorze, i w odpowiednim rozmiarze. Doskonale. Zobaczmy, kto narysował najpiękniejszy pierścionek.
Yeah!
Pokażcie swoje dzieła.
Okay.
Emma, no fajnie, ale ma zły kolor. Lucy, masz dziurę w kartce. Wygląda, jakby przeżarła go mysz. Nie, no to nie jest dobre. A ja tak się starałam. Jestem jednak pod wrażeniem rysunku Suzy. Chodź tutaj, przymierzysz pierścień. Jest twój. Hurra, w końcu wygrałam. Co za wspaniały pierścionek. Będzie świetnie wyglądał na moim palcu. Jeśli uda mi się go podnieść. No dalej, podnieś się do góry. Teraz jesteś mój. No dawaj, a!